Muzeum Starożytnego Hutnictwa Świętokrzyskiego serdecznie zaprasza na niesamowitą podróż w przeszłość. Festiwal Archeologiczny Ludzie Ognia i Żelaza, dziewiątego jedenastego sierpnia, Dymarki w Nowej Słupi.
Kilkudziesięciu rekonstruktorów z różnych zakątków Polski i Europy ożywi region świętokrzyski sprzed dwóch tysięcy lat. Już dzisiaj nasz teren opanowali barbarzyńcy przygotowujący się do pokazu. Na miejscu będą Państwo mogli śledzić zacięte walki gladiatorów, poznawać tajniki starożytnego rzemiosła i osobiście spotkać się z legionistami Imperium Rzymskiego.
Czy zastanawialiście się, co łączy kosmos, faraona Tutenchamona i Góry Świętokrzyskie? I jak żelazo połączyło te wszystkie światy? Odpowiedzi na te pytania czekają na Was w Muzeum Starożytnego Hutnictwa Świętokrzyskiego imienia Mieczysława Radwana w Nowej Słupi. Historia hutników kultury przeworskiej i ich praca zostały zaprezentowane w formie wielu elementów wystawy. I uwierzcie, są bardzo realistyczne. W muzeum znajduje się wiele artefaktów związanych ze starożytną metalurgią. Jednym z najciekawszych eksponatów jest replika sztyletu z grobowca Tutenchamona z czternastego wieku przed naszą erą, który został wykuty z żelaza meteorytowego. Sercem muzeum jest autentyczne stanowisko archeologiczne. Jest to tak zwane piecowisko i jest to unikatowe miejsce dla Polski, jak i dla całej Europy, ze względu na to, że zachowało się w oryginalnej formie i liczy około dwa tysiące lat. Na miłośników interaktywnego zwiedzania czekają sale wyposażone w najnowsze technologie, projekcje trójwymiarowych filmów oraz multimedialne stoły z mappingiem z pewnością spodobają się tym młodszym i tym nieco starszym.
Kulminacyjnym momentem Dymarek w Nowej Słupi jest eksperymentalny wytop żelaza w piecach kotlinkowych zwanych dymarkami. To i znacznie więcej podczas festiwalu archeologicznego Ludzie Ognia i Żelaza organizowanego w ramach pięćdziesiątych szóstych Dymarek w Nowej Słupi.